Rano dzieci zażyczyły sobie racuszki, placuszki na śniadanie, bo wczoraj im smakowały, babcia im zrobiła jabłkowo-bananowe. Tu dziadek jeszcze śpi z Bobikiem, a oni już się bawią. Pięknie spały całą noc, nie przebudzały się w ogóle, ale tak wariowały, po tym łóżku się rzucały, a to jest 1,60 m, że ja tam musiałam, widzicie, spać na narożniku, bo nie dałam rady z nimi, bo by mnie chyba kopały non stop. Sobie jedzą. Bardzo dziękuję za miły odbiór mojego wczorajszego filmiku, ale wiecie co, no jestem taką zwykłą babcią. Dopiero trzecia nocowanka wspólna maluchów jest u mnie. Ale jak wnuczka była mała, jeszcze nie było wnuka, no to często u mnie spała, bardzo często. Ale odpowiedzialność za jedno dziecko, a za dwójkę, no to już jest troszeczkę inna. Ale już są tak duże, w takim wieku, że już coraz częściej będą sobie spały u babci. Już się tak nie boję tej odpowiedzialności, bo dziadek pomaga, także już jest super. Na obiad mieliśmy wczorajsze kotlety. No przyznam się szczerze, że kilka to były takie kapcie, no ale trudno, jakoś to przebolejemy. Te pieczarki, które miałam jeszcze sprzed tygodnia, to wykorzystałam, zrobiłam taki sosik, oczywiście dla dorosłych, nie dla dzieci. Zobaczcie, jak się ładnie moje te wnuki bawią. Zrobiłam też surówkę z tej kalarepy, bo no surówkę jednak lubimy mieć do obiadu. Wiadomo, był jeszcze brokuł, ugotowałam go razem z ziemniaczkami i chyba jeszcze coś było, może mi się przypomni. I te pieczarki chyba. I powiem Wam, że tutaj obierają z dziadkiem ziemniaki, podawają mu każdy po jednym, a dziadek im takie wystrugał śmieszne te ziemniaki, bardzo się cieszyły. O, zobaczcie, takie twarze im zrobił. Musiałam później tak uważać przy gotowaniu, żeby <laughs> ich nie rozwalić, ale każdy swoją twarz później dostał. W międzyczasie zjadły sobie rosołek. No on bardzo, Kubuś lubi bardzo pomagać, także tutaj ładuje frytki. Było więcej tych frytek, musiałam otworzyć nową paczkę, bo były ziemniaki i frytki na obiad. Tutaj był odpoczynek, a tu super zabawa. Byłam sprzedawczynią, zobaczcie, kawka, siedzę sobie, a dzieci ode mnie kupują Bobika zabawki, ale ich orżnęłam na grubą kasę, musieli mi tyle płacić za te zabawki, że mówię Wam, wzbogaciłam się niesamowicie. No bawili się cały czas, bardzo grzeczne są ze mną dzieci, chociaż rodzice narzekają, mówią, że z nimi nie aż tak. Ale ja się cieszę, że ze mną są grzeczne. A tu poszli sobie, zobaczcie, już z dziadkiem odpoczynek, leżymy, kawa, babcia przed telewizorem, relaksik, kolacja, taka zwykła, taką mi się akurat zachciało. No i już po kolacji odpoczynek mały i trzeba posprzątać. Ale zobaczcie, ładnie już wygląda. Już nie ma śladu po dzieciach. No, myślę, że była udana nocowanka, bardzo się dzieciom podobała. Także na pewno to powtórzymy niebawem. A Bobiczek tęskni za dziećmi troszeczkę.